Missisipi w roku 2050 to ogromny toksyczny ściek wypływający wprost z wnętrza Molocha. Rzeka i ziemię w jej sąsiedztwie, skryte w trujących oparach, nazywane są przez ludzi z zewnątrz pasem śmierci lub wylęgarnią mutantów. Mało kto potrafi tu przetrwać, zaś dla tych nielicznych, którzy tu żyją, zabójcze toksyny w powietrzu i wodzie to codzienność. Stając naprzeciw wojowników z Missisipi, odzianych w przeciwdeszczowe płaszcze i nieodłączne maski gazowe, przygotuj się na najgorsze choroby i trucizny, jakie zrodziła powojenna ziemia i jakie wypuścił do rzeki Moloch. Witam wszystkich w Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i chcę Wam dziś pokazać dodatek do Neuroshimy Hex 3.0, czyli toksyczną, mutującą armię Missisipi. Z opisu fabularnego wiecie już, o co chodzi, więc możemy przejść od razu do zawartości pudełka. Znajdziecie w nim kilka kartoników, z których musicie wycisnąć armię, która zawiera sporo nowych taktycznych pomysłów. I tak, znajdziecie jednostki posiadające nowe, ciekawe cechy, w tym najważniejszą – atak jadem. Na oznaczenie jednostek zatrutych jadem macie specjalne żetoniki. Poza jednostkami znajdziecie również moduły i żetony terenu, które potrafią mocno namieszać na planszy. Całość dopina standardowy pakiet żetonów bitwy, medyków, ruchu czy odepchnięcia. Oczywiście, by wszystko dobrze zrozumieć, do pudełka dołączono krótką rzeczową instrukcję. Omówienie armii zaczynamy od sztabu. Jego specjalna cecha to odepchnięcie raz na turę jednej jednostki przeciwnika. Jednostki Missisipi nie są za mocne, ale jest ich dużo. 3 atakujące bezpośrednio, 4 z dystansu i 1 snajper. Znalazło się też miejsce dla jednego sieciarza, który potrafi przyłożyć na bliskim dystansie. Ciekawym elementem w tym toksycznym środowisku jest cień, który zadaje rany dowolnej jednostce na planszy, łącznie ze sztabem przeciwnika. Siłą armii Missisipi jest jednak truciciel. To on będzie zarażał jadem. Jeśli uda mu się to zrobić, po zwykłym ataku na zarażonej jednostce kładzie się jad. Otrzyma ona wtedy tyle obrażeń, ile żetonów jadu się na niej znajduje w momencie, kiedy ktoś rzuci żeton bitwy. Zatruwać można kilka razy, także i chyba w szczególności sztaby przeciwników. Aby piękna destrukcji dokończyć, mamy tu ciekawe moduły. Paraliż, który blokuje atak jednostki, ale nie jej inne cechy. Tak więc sparaliżowany sieciarz ciągle będzie sieciował.
Mutacja dodaje 2 punkty do pancerza. Strefa. Jeśli podłączymy tu jakieś jednostki, ich inicjatywa wynosi 0. Boiler daje cechę jad podpiętym jednostkom. Podmiana to ściągnięcie dowolnej jednostki z planszy, a na jej miejsce kładziemy inną, dowolną jednostkę, która znajduje się na planszy. Zasłona dymna to możliwość obrócenia dowolnej jednostki przeciwnika tak jak chcemy. I na koniec bomba, dosłownie tylko taka toksyczna, którą kładziemy jako teren. Możemy na nią zagrywać inne jednostki, a kiedy w segmencie bitwy 1 zechcemy, możemy ją detonować i wszystkim jednostkom na polu i wokół zadajemy jedno obrażenie. Podsumowując, Missisipi to bardzo ciekawa armia, chyba najlepiej mi się nią grało spośród dodatkowych armii do Neuroshimy. Ma wredną zdolność jadu, sporo jednostek zapychających planszę, które jednak łatwo zdejmować. Jednak mina przeciwnika, który ma zatruty kilkoma jadami sztab i chce rzucić bitwę, jest bezcenna i warta posiadania słabych jednostek. Missisipi to też armia, która na szerszą skalę wykorzystuje teren. Świetny dodatek do świetnej gry. Polecam.